Witam w naszym kolejnym teście, ale to będzie taki mm, nietypowy test. To nawet nie będzie test, to będzie taka opowieść o samochodzie, którym właśnie jedziemy, a jedziemy Oplem Insignią O P C. Yy, powiem Wam, dlaczego yy, chcę zrobić to nagranie. Dlatego, że często czyta się, często się słyszy, że Insignia O P C to nie jest zbyt dobry samochód. Yy, słyszy się różne negatywne opinie z ust osób, które zajmują się motoryzacją, z ust tak zwanych dziennikarzy czy redaktorów motoryzacyjnych, bo no to są po prostu osoby zajmujące się motoryzacją, róż, różne osoby, różne kierowcy i tak dalej, i tak dalej. Narzekają, że samochód jest zbyt ciężki, że samochód jest zbyt słaby, jedno i drugie oczywiście się ze sobą wiąże. Opinie są takie niezbyt przychylne dla tego modelu. Niby wszystko jest w porządku, ale samochód po prostu jest, no nie, nie ma sportowych osiągów, nie jest sportowy, e, prowadzi się zbyt ociężale, ma za, za słabą moc, za słabe przyspieszenie i tak dalej, i tak dalej. Ja bym chciał stanąć w obronie tego auta, ponieważ uważam, że samochód trochę nie zasługuje na taką złą opinię. Poznałem to auto przez kilka ostatnich dni i jestem zdania, że zrozumiałem ten samochód, a wiele osób po prostu stara się ocenić go obiektywnie i rzeczywiście oceniając go obiektywnie, no to ten samochód ma trochę takich wad jako takich. Natomiast e, subiektywna ocena, tylko taka się należy moim zdaniem e, temu autu, powinna być zupełnie inna i samochód, samochód właśnie zasługuje na nieco lepszą ocenę. Ja bym chciał stanąć w obronie tego samochodu, chciałbym po prostu odczarować Opla Insignię O P C. Dlaczego odczarować? Dlatego, że wszyscy go tak zaczarowali, że, że, a, że z nim jest zawsze coś tam nie tak. I teraz tak, Opel Insignia O P C zadebiutował w dwa tysiące dziewiątym roku, dziesięć lat po stworzeniu Opel Performance Center, czyli tego skrótu O P C. Opel samodzielnie, poprzez oczywiście ten dział sportowy, stworzył samochód, stworzył samochód o największej mocy, jaką dotychczas miał samochód marki Opel. Stworzył Insignię O P C, jakby auto o wysokich osiągach, które, które nie dostało po prostu trochę mocniejszego silnika i sztywniejszego zawieszenia. Auto to dostało e, oczywiście stosowany wcześniej silnik dwa osiem V sześć e, z turbosprężarką, podkręcono go do trzystu dwudziestu pięciu mecha-, koni mechanicznych i czterystu trzydziestu pięciu niutonometrów. Auto dostało też napęd na cztery koła z dołączaną tylną osią. W tylnej osi mechanizm różnicowy jest sterowany elektronicznie i tam nawet do stu procent siły napędowej może zostać przeniesione na jedno z kół. Samochód dostał też kilka akcesoriów od znanych, znanych producentów takich rzeczy. Są to między innymi bardzo dobre fotele Recaro, jest tu sportowy układ wydechowy skonstruowany przez Remusa, są to hamulce firmy Brembo. Samochód dostał też zawieszenie o zmiennej sile tłumienia i nowatorską czy autorską konstrukcję przedniej osi nazwaną przez O P C Hyperstrut, która jest również używana w Astrze. Polega to na tym, że w klasycznej kolumnie MacPhersona, która jest elementem amortyzująco, resorująco, skręcającym, oddzielono całą kolumnę od zwrotnicy i zwrotnica skręca się teraz sama, cała kolumna pozostaje w miejscu i dzięki temu nie zmienia się, nie zmienia się geometria przedniego zawieszenia podczas pokonywania zakrętów. Wszystko w teorii brzmi dobrze i wszystko niby jest ok, ale okazuje się, że samochód jest po prostu ciężki, ma trzysta dwadzieścia pięć koni, a nie oferuje takich osiągów, jakby się chciało, na przykład pięć sekund do setki, czy tam, nie wiem, sześć sekund do setki fabrycznie podawane przez Opla jest po prostu nieosiągalne, czy nie wiem, może trudno osiągalne, może z lekkiej górki jest osiągalne, ale na pewno samochód nie przyspiesza tak dobrze. Ja zmierzyłem to auto i auto przyspiesza nasze testowe z automatyczną skrzynią biegów i pustym zbiornikiem paliwa, prawie pustym oczywiście, no bo tam trochę paliwa było, yy, świeciła się rezerwa, yy, dwiema osobami na pokładzie przyspieszała, yy, przyspiesza ta Insignia w osiem i trzy dziesiąte sekundy, co jest oczywiście wynikiem słabym, nawet jak na auto o mocy dwieście pięćdziesiąt koni, to już jest wynik słaby, a tutaj mamy przecież trzysta, trzysta dwadzieścia pięć koni, prawda? Więc samochód powinien przyspieszać dużo lepiej, a nie przyspiesza. No i teraz w czym tkwi problem? Moim zdaniem problem tkwi w tym, że wszyscy traktują ten samochód jako samochód sportowy albo na przykład samochód do sportowego użytkowania, na przykład na torze wyścigowym, a tak nie jest. Ten samochód nawet nie nadaje się na szybką jazdę po górskich serpentynach, powiedzmy w jakichś krętych, malowniczych trasach. Nie, on się do tego za bardzo nie nadaje, dlatego że jest duży i ciężki. Kompletnie nie nadaje się też na tor wyścigowy, dlatego że jest duży i ciężki, mimo tej dużej mocy. Ja bym chciał Wam jakby powiedzieć, dlaczego uważam ten samochód za bardzo dobry, mimo tych wszystkich złych opinii. Ja, moim zdaniem, ja zrozumiałem ten samochód i ja twierdzę, że nie jest to samochód sportowy, tylko jest to samochód sport-, o sportowym charakterze do bardzo szybkiego, komfortowego przemieszczania się na długich dystansach. On właśnie, ten samochód został do tego stworzony. To nie jest samochód sportowy. Ten samochód służy po to, żebym ja, mając do pokonania dziennie powiedzmy pięćset kilometrów, w bardzo fajnej sportowej atmosferze pokonał ten dystans, dystans pięciuset kilometrów w bardzo szybkim czasie. I dlatego właśnie moim zdaniem powstała ta cała Insignia O P C.
Samochód ma jedną bardzo wielką zaletę, czysto techniczną. Jest niesamowicie pewny w prowadzeniu. Jak na auto tej klasy, auto klasy średniej, trudno mi naprawdę wskazać samochód, który byłby aż tak pewny i bezpieczny w prowadzeniu. Ten samochód w ogóle nie wymyka się spod kontroli, ten samochód w ogóle nie wykazuje jakiejkolwiek niebezpiecznej nadsterowności. Ten samochód tak mocno trzyma się drogi, że naprawdę trudno to sobie wyobrazić. To jest między innymi zasługa też tej dużej masy. Samochód jest po prostu niesamowity, jeśli chodzi o bezpieczeństwo jazdy, o szybkie pokonywanie zakrętów i tym podobne rzeczy. I teraz tak, wiecie co, ja tu może zawrócę sobie. I teraz tak, to wszystko sprawia, że autem naprawdę fantastycznie jeździ się na co dzień, ale na co dzień na trasie, bo niestety ten samochód kompletnie nie nadaje się do jazdy po mieście. No, jest po prostu wielki i też jest bardzo paliwożerny, zwłaszcza w mieście, gdzie pali yy, nie mniej niż czternaście litrów na sto kilometrów, co zostało już sprawdzone w naszym teście. Natomiast w trasie jest naprawdę świetny. W trasie spala dziewięć litrów na sto kilometrów i to jest wynik moim zdaniem fenomenalny, jeśli chodzi o auto o tak wysokich osiągach i naprawdę nie jest też tak, że, że szybka jazda powoduje jakieś większe spalanie. Na przykład na autostradzie przy prędkości sto czterdzieści kilometrów na godzinę ten samochód pali dziewięć przecinek siedem dziesiątych litra na sto kilometrów. dziewięć przecinek siedem litra na sto kilometrów to jest wynik fantastyczny jak na samochód z silnikiem V sześć dwa i osiem dziesiątych litra i jeszcze do tego turbo doładowanie. Za chwilę jeszcze powiem o silniku. Yy, więc jakby charakter tego auta, inaczej, idea stworzenia tego auta moim zdaniem już została, znaczy według mojego zdania już została Wam przedstawiona. Teraz druga sprawa. Kolejna jego ogromna zaleta, która teraz na pewno spodoba się mężczyznom lub chłopcom. Auto ma niesamowicie męski, sportowy charakter. Naprawdę kobiety czują się w tym samochodzie może nie źle, ale dziwnie. Po prostu ten samochód im nie pasuje, bo jest zbyt męski, jest po prostu bardzo męski. Ten samochód, e, ja, ja wymyśliłem taką teorię. Dlaczego on nie jest tak szybki, jak się spodziewamy? Ponieważ on ma tak wielkie jaja, że te jaja aż mu ciążą i te jaja po prostu nie pozwalają mu na tak szybką jazdę, jak na przykład Subaru Impreza czy, czy, czy Mitsubishi Lancer Evo. Eee, nie znam samochodu tej klasy, który ma tak wielkie jaja jak Insignia O P C. To jest naprawdę kawał cholernie męskiego auta. Ehm, powiem Wam tak, mam taką teorię, że samochody o sportowym charakterze buduje się na trzy sposoby. I na przykład Audi serii S albo Octavia R S. To są takie samochody, gdzie się je stawia obok samochodu sportowego, takiego naprawdę prawdziwie sportowego, jakiś tam, nie wiem, Porsche czy Ferrari, i bierze się to powietrze, które tam krąży wokół, między nimi i tak się nadmuchuje to powietrze, tak się przesuwa w stronę tej, tej powiedzmy, tej Octavii i ta Octavia nagle staje się samochodem o sportowym charakterze, a tak naprawdę nie jest żadnym tam sportowym charakterze, tylko ma po prostu mocny silnik i trochę twardsze zawieszenie. Cały sportowy charakter Octavii. Dalej, na przykład yy, takie samochody jak B M W M pięć, powiedzmy M pięć, yy, czy powiedzmy, no dobra, nie ma czasu teraz na wymyślanie, miesza z tym. Yy, powiedzmy M pięć, to już jest takie auto, gdzie powiedzmy mm, bierze się powiedzmy taki sportowy samochód, yy, bierze się wacik nasączony jakimś płynem i ten, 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 ten sportowy charakter ze sportowego auta yy, tak się zmywa tym wacikiem i nakłada się na, na ten drugi samochód i on staje się yy, takim samochodem o sportowym charakterze. No jest już ciut więcej tego sportowego charakteru, ale to jeszcze nie jest to. Insignia O P C, czy na przykład Mercedes C-klasy A M G, takie auta. To już są samochody zrobione zupełnie w inny sposób. Wtedy bierze się po prostu ten sportowy samochód, bierze się go, tak ściska, wyciska się z niego całą esencję, całą tą, tą substancję sportową, cały ten sok, ten, ten taki wywar wręcz yy, robi się z tego sportowego samochodu i się nalewa do małego naczynia i wlewa się, się do środka tego samochodu. I moim zdaniem właśnie Insignia O P C jest takim samochodem, który, który esenc-, do którego esencję wyciśnięto z Chevroleta Corvette, bo ten sam koncern, prawda? I wpompowano do środka Insignia O P C. I naprawdę ten samochód to jest kawał cholernie męskiego, sportowego auta, które potrafi zrobić naprawdę dobre wrażenie. Jeżeli mężczyźnie brakuje, brakuje męskości, brakuje trochę testosteronu, to naprawdę polecam ten samochód, jest świetny, uzupełnij go do końca. To jest druga rzecz. Teraz tak, ludzie mówią, dziennikarze piszą i tak dalej, że ten samochód się źle prowadzi i bo jest za ciężki, bo jest podsterowny, bo napęd na cztery koła nie jest tam stały, bo nie ma centralnego mechanizmu różnicowego i tak dalej. Powiem Wam tak, ten samochód się bardzo dobrze prowadzi. Ja jeździłem tym autem, tutaj nie pojeżdżę, no bo tam różne osoby oglądają ten film i kto wie, czy, czy nie stracę prawo jazdy. Zresztą nie ma sensu tutaj też przesadzę, bo za bardzo nie ma gdzie, ale jeździłem tym samochodem po lotnisku niedawno, kilka dni temu. I powiem Wam tak, dziewięćdziesięciostopniowe zakręty, oczywiście z szerokimi pasami, jak to na lotnisku, pokonuje się z prędkością sto pięćdziesiąt i sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, czy sto siedemdziesiąt nawet, bez żadnego problemu. Można w środku zakrętu odejmować gaz, dodawać gaz, kłaść nogę na hamulec, można szarpać kierownicą. <coughs> Przy tak dużych prędkościach kompletnie nic się nie dzieje z tym samochodem. Ten samochód nigdy, nigdy nie wpada w poślizg Podsterowny czy jakiś nadmiernie nadsterowny, na, w, w, odwrotnie, nadsterowny lub jakiś pod, bardzo podsterowny. Podsterowność wykazuje jedynie w bardzo ciasno pokonywanych takich ostrych zakrętach z niedużą prędkością, tam powiedzmy do siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Natomiast przy dużych prędkościach ten samochód prędzej uśliźnie się czterema kołami delikatnie, tak subtelnie, niż, niż którakolwiek z osi wpadnie w poślizg. Czy ten samochód ma słabe osiągi? No właśnie. E, osiągi rzeczywiście wydają się słabe. No rzeczywiście przyspieszenie tam niespełna trzydzieści sekund do dwustu i, i e, osiem i trzy dziesiąte do setki, no to nie są jakieś rewelacyjne wyniki jak na auto o mocy trzysta dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Ale e, chciałbym powiedzieć Wam trochę o silniku. To jest dwa i osiem dziesiątych litra i to nie jest silnik turbodoładowany. E, wiem, że brzmi to źle, brzmi to nieprawidłowo, bo silnik ma turbosprężarkę. Ale to na pewno nie jest silnik o charakterystyce yy, silnika turbodoładowanego. Ta turbosprężarka to wiecie, ona tam jest po to, żeby <coughs> troszeczkę wycisnąć więcej momentu obrotowego z tego samochodu, żeby on trochę może żwawiej przyspieszał przy niskich prędkościach obrotowych, ale silnik ma z, całkowicie e, to, to, tą charakterystykę pracy ma całkowicie typową dla silnika wolnossącego. Jest to jednostka, która lubi wkręcać się na wysokie obroty, która niezbyt dobrze czuje się przy niskich obrotach, która zaczyna naprawdę żyć, oddychać taką pełną piersią dopiero po przekroczeniu czterech, czterech i pół tysiąca obrotów na minutę, gdzie zresztą tam osiąga najwyższe wartości momentu obrotowego. Więc gdybym ja miał określić charakter, czy powiedzmy taką, taką klasę tego silnika, to jest to nie jednostka turbodoładowana, nie też jednostka wolnossąca, ale to jest taka jednostka wolnossąca wspomagana turbosprężarką. Coś w tym stylu, tak bym to określił. I to rzeczywiście czuć podczas jazdy, na przykład na starcie czy przy niskich obrotach ten samochód nie ma takiej elastyczności, nawet jak powiedzmy jakiś tam dwulitrowy silnik T S I, który rewelacyjnie przyspiesza od dołu. Nie ma takiej charakterystyki jak na przykład jakiś tam dwulitrowy turbo do, turbodoładowany silnik Renault Sport, jest jakiś Megane R S. Bliżej mu na przykład do, jeśli chodzi o jakieś hot hatche, to tak do Fiesty, Fiesty S T, która też lepiej czuje się przy wyższych obrotach. Ale w przeciwieństwie do wielu takich turbodoładowanych silni-, turbodoładowanych silników, Insignia O P C nigdy nie traci mocy. Nigdy nie jest tak, że o, ona już nie chce przyspieszać. Do prędkości dwieście kilometrów na godzinę, a więcej nie jechałem tym samochodem. Ten samochód kompletnie nie traci tchu, ten samochód przyspiesza naprawdę płynnie, rewelacyjnie. Im wyżej, im wyższa, e, prędkość obrotowa, im wyższa prędkość jazdy, tym naprawdę to przyspieszenie staje się coraz lepsze.
Yy, ostatnia rzecz to jest oczywiście skrzynia biegów. W Polsce większość testów dotyczy tego egzemplarza, ponieważ z tego co mi wiadomo jest to jedyne auto w parku prasowym, jedyna Insignia O P C w parku prasowym i nie ma wersji z manualną skrzynią biegów. Rzeczywiście automat, tu jest klasyczny automat z konwerterem, on troszeczkę, troszeczkę, bardzo yy, wpływa na osiągi. Bardzo rozprasza moment obrotowy. Zaraz Wam pokażę, jak ten samochód rusza. Na chwilę się zamknę, zobaczcie. Bardzo powoli zmienia bieg z jedynki na dwójkę. Długo jakby kręci się, zanim ten samochód zacznie naprawdę jechać. No ma trochę to taki rozrzut tej energii, no wszystko oczywiście w tym sprzęgle, przy sprzęgle w konwerterze momentu obrotowego. I rzeczywiście, no jeżeli mielibyśmy oceniać ten samochód jako sportowy, no to, to ta skrzynia biegów się kompletnie do tego nie nadaje. Jest to jedna wielka wada kosztująca sześć i pół tysiąca złotych. Ale jeżeli ocenimy ten samochód, tak jak mówiłem, jako auto o wysokich osiągach do szybkiego przemieszczania się w trasie, <coughs> to naprawdę ten automat jest rewelacyjny, jest niesamowicie komfortowy, bardzo płynnie zmienia przełożenia, ale jeszcze, żeby dobrze zrozumieć ten samochód, to trzeba zrobić coś, czego zazwyczaj się nie robi, bo po prostu tak się wydaje, że to jest bez sensu. Trzeba przejść w tryb manualny. No niestety tutaj Opel pomylił się i dał plus w tą stronę, a minus w tą stronę. E, mniejsza z tym, ale w trybie manualnym ten samochód zupełnie zmienia charakter. Nie samochód, automat zupełnie zmienia charakter, jest to zupełnie inna skrzynia biegów. Owszem, nie zmienia biegów tak szybko, jakby się chciało, jak to na przykład jest w skrzyniach dwusprzęgłowych, czy na przykład w tej nowej ośmiobiegowej e, przekładni, którą, której używa B M W czy Audi, ale e, nagle okazuje się, że samochód ma lepsze osiągi, lepsz, lepszą jako taką dynamikę i nagle okazuje się, że potrafi spalić jeszcze mniej, spalić paliwa jeszcze mniej, jest jeszcze bardziej oszczędny, dlatego że automat tak, on tak pracuje nie, tak nie, trochę niezdecydowanie, niby chce być sportowy, bo na przykład jak się wciska hamulec, to zaczyna redukować biegi, ale z drugiej strony wcale taki nie chce być, bo yy, często przeciąga na zbyt wysokich przełożeniach i to tak, tak jest kompletnie, yy, kompletnie niespójna taka praca tego automatu. Natomiast w trybie manualnym <coughs> automat, yy, ta skrzynia biegów zaczyna być całkiem przyjemna. Co więcej, jeżeli, zaraz Wam pokażę, jak, jak się, jak się rusza z miejsca tym, tym, tym samochodem, to zobaczcie, jak ta skrzynia zmienia przełożenia.
<laughs> Takie kopnięcia. Takie kopnięcia zazwyczaj są, no to kopnięcie największe jest oczywiście między jedynką a dwójką, ale również pojawia się na przykład między trójką a czwórką. To jest takie charakterystyczne kopnięcie, które znów powoduje, że ten samochód ma niesamowicie męski charakter. I teraz tak, jeżeli ktoś twierdzi, że ten samochód, nie wiem, się źle prowadzi, to po prostu powinien się nim przejechać, bo, bo to znaczy, że nie wie, o czym mówi. Ten samochód się niesamowicie trzyma drogi w każdej sytuacji, czy to będzie nawierzchnia równa, czy nierówna, czy jakiś uskok, czy poprzeczna nierówność, czy garb, czy dziura, cokolwiek. Ten samochód jest zawsze, zawsze pod kontrolą. Ma niesamowicie precyzyjny układ kierowniczy, ponieważ to jest hydrauliczny układ kierownicy, który trzeba, kierowniczy, który trzeba trzymać naprawdę mocną, męską, twardą ręką, a nie taka zabawka. Zobaczcie, ten samochód kompletnie nie poddaje się jakimkolwiek, yy, tutaj to po prostu się nic nie dzieje w tym aucie. Można nim sobie spokojnie jechać, w trybie O P C jest lepiej, bo trochę mniej ingeruje E S P. Można sobie nim spokojnie jechać, można nim pokonywać prędkości z ogromną szybkością, można się naprawdę przerazić, a ten samochód i tak wejdzie w zakręt. Yy, <coughs> To, co jeszcze chciałem powiedzieć, skrzynia biegów. Skrzynia biegów to nie jest tak jak te nowe dwusprzęgłowe skrzynie, czyli to nie jest tak jak ta nowa ośmiostopniowa e, przekładnia B M W, która jest oczywiście fantastyczna, jest rewelacyjna, ma aż osiem biegów, oczywiście możemy wybierać sobie, możemy zmieniać biegi rewelacyjnie, szybko i tak dalej, ona pracuje idealnie, ale na przykład jeżeli, e, jeżeli będziemy chcieli przytrzymać przed zakrętem czy w zakręcie zbyt wyso-, zbyt niskie przełożenie, no to to przełożenie się zmieni. A zobaczcie, co się dzieje w Insignii. Przełożenie się nie zmieni. Zmieni się dopiero wtedy, gdy się na przykład zatrzymamy. No to wtedy mi zredukuje na jedynkę, no bo to oczywiście jest naturalne. Wiadomo, że bez sensu byłoby ruszać z dwójki. Teraz zobaczycie, nie wiem, czy będziecie widzieć ten prędkościomierz, może wam tak pokażę. Zobaczycie sobie mniej więcej, jak ten samochód przyspiesza. Trochę za późno zmieniłem bieg. No jadę w trybie manualnym. Więc ja tak przyspiesza. Eee, jeżeli chodzi o dźwięki, jakie ten samochód wydaje, no to ten samochód jest jeszcze fajniejszy niż, niż, e, niż czytacie to zazwyczaj w testach, czy słyszycie w jakich, jakichś, jakichś testach. Posłuchajcie, teraz ja się nie będę odzywał.
Nie wiem, czy wy to słyszycie. Tak, w bagażniku lata gaśnica. To, to, to pewnie już wielu z was, z was się domyśliło. Nie wiem, czy to słyszycie, ale też słychać sapanie turbosprężarki. To, co, to, co jeszcze chciałbym Wam pokazać, to jest oczywiście, to jest oczywiście dźwięk tego silnika na zewnątrz i dźwięk układu wydechowego, który za chwilę Wam pokażę. Nie wiem, czy Wy to czujecie, ale ja czuję po prostu ten kawał męskiego, nie będę mówił dalej, bo to już by byłoby nieładne słowo, niecenzuralne, ale to jest naprawdę kawał porządnego męskiego auta. Uwierzcie mi, jest niesamowity pod tym względem. A, tutaj nie będziemy się pchać. Po prostu piękny dźwięk, naprawdę piękny.
Teraz posłuchajcie sobie, jak brzmi ten silnik na postoju. Wyłączę najpierw całkowicie wentylację. OK. Teraz otworzymy maskę.
Zaraz zobaczycie, jak brzmi silnik, bo dzisiaj dźwięk silnika to oczywiście prawdziwa rzadkość. Dzisiaj się słyszy albo jakieś głośniczki, albo słyszy się jakieś e, dziwne rzeczy mm, związane z układem wydechowym, natomiast dźwięk silnika to oczywiście e, dzisiaj rzadkość. E, nie wiem, jak Wam to pokazać, żebyście... Może nie będziemy tego oglądać, posłuchajcie po prostu. To tak brzmi silnik, a teraz jeszcze na koniec oczywiście wspaniały układ wydechowy firmy Remus. No muszę Was tutaj gdzieś odłożyć na bok, żebyście sobie mogli popatrzeć. Położę Wam tutaj mikrofon. O. I teraz sobie posłuchajcie.
Kilka zdań na koniec. Jeżeli ktoś uważa, że Insignia O P C nie jest fajna, to ja oczywiście taką opinię rozumiem i szanuję taką osobę, bo rzeczywiście komuś się może ten samochód nie podobać. Początkowo ten samochód mi też się nie podobał. Spojrzałem w katalog, on kosztuje dwieście cztery tysiące złotych. Powiem Wam tak, za dobrze wyposażone B M W czy Audi zapłacimy mniej więcej tyle samo. Nawet nie wiem, czy dobrze wyposażone. Mniej więcej tyle samo zapłacimy za jakiegoś Francuza na wypasie. Ale powiem Wam tak, żaden z nich nie będzie miał tak fajnego, tak męskiego, tak sportowego charakteru jak Insignia O P C. Żaden z nich nie będzie miał tak wielkich jaj. Ale przede wszystkim żaden z tych samochodów nie będzie miał silnika V sześć pod maską o pojemności dwa i osiem dziesiątych litra. Powiedzcie mi, jak kupić za takie pieniądze, za dwieście cztery tysiące złotych, wygodnego sedana z silnikiem V sześć pod maską. Po prostu nie da się kupić takiego auta. I dlatego uważam, że Insignia O P C sama w sobie jest autem bezkonkurencyjnym. Jest samochodem, na którego nie ma alternatywy. W zasadzie nie ma. I powiem Wam tak, takie moje jakby ostatnie przesłanie i, i, i ostatni raz staję w obronie tego samochodu, bo on mi się naprawdę bardzo podoba. Kupujcie Insignię O P C, dopóki ten samochód jest jeszcze dostępny w takiej specyfikacji, w jakiej jest. Z tym może ciężkim, może niezbyt mocnym silnikiem, ale naprawdę fantastycznym, rewelacyjnie się nim jeździ. Kupujcie Insignię O P C, dopóki mam V sześć pod maską, bo wierzę w to i jestem tego prawie pewny, że kolejna generacja sportowego sedana Opla będzie samochodem prawdopodobnie z dwulitrowym silnikiem turbo, jak wszystkie samochody tej klasy. Dziś mamy już wyraźny podział. Albo silniki turbo doładowa-, turbo doładowane o małej pojemności, małej oczywiście do dwóch litrów, albo silniki z wiek-, silniki z, yy, w konfiguracji V osiem. Nie ma już czegoś takiego pośredniego, nie ma już V sześć. Już prawie nikt nie chce składać V sześć. Dlaczego? Dlatego, że te silniki są nieekonomiczne. No rzeczywiście, w mieście czternaście litrów to jest przerażające. Jak się tak jeździ dynamicznie tym autem, to tam szesnaście litrów to nie jest żaden problem, żeby spalić. Nawet dwadzieścia to nie jest problem, żeby spalić. E, podczas gdy jakimś tam dwulitrowym T S I, no to się dochodzi do powiedzmy czternastu, piętnastu i już więcej też nie pali.
Dlatego moim zdaniem te wspaniałe silniki V sześć, to ten silnik jest naprawdę wolnossący. On to nie jest silnik turbodoładowany, on ma tylko tą, tą turbosprężarkę, tam nie wiadomo po co, ale ma. E, ale charakter ma typowo wolnossącej jednostki V sześć. Jest naprawdę wspaniały. Kupujcie go dopóki możecie, bo niedługo będziecie płakać, że silniki V sześć się skończyły, samochody o prawdziwym męskim charakterze się skończyły i wtedy będziecie sobie myśleć tak: o kurczę, była taka Insignia O P C, każdy na nią psioczył, każdy mówił, że jest za słaba, że coś tam, że coś tam. Ale tak naprawdę ile potrzeba wam na co dzień tej mocy? Nie wybierajcie się tym samochodem na tor wyścigowy, bo po prostu tam się nie sprawdza. Nie testujcie tego samochodu tak, jak testuje się samochody sportowe. Testujcie samochody, te, ten samochód testujcie w taki sposób, jak powinno się go testować. Pojedźcie na autostradę, przejdźcie się autostradą, wybierzcie się na długą trasę, drogą krajową, wybierzcie się na lotnisko i pokonajcie zakręt z prędkością sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Wtedy dowiecie się, do czego naprawdę służy ten samochód. Wtedy dowiecie się, że ten samochód jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. I za dwieście cztery tysiące złotych naprawdę trudno kupić auto o podobnym charakterze. Trudno kupić auto tak uniwersalne, o tak sportowym charakterze jak Insignia O P C.